Raz, dwa, trzy. Otwieramy, dziewczyny. Ekstra, mam pizzę! Hurra! Ja też, ale mrożoną. Tylko nie to. Wow, czy to jest złota pizza premium? Odlot! Muszę jej szybko spróbować. Fu, co na niej jest? Jakieś skorupiaki? Jak to się je? Nie, dzięki. Lepiej się ich pozbędę. Ej, możesz być ostrożniejsza? No, jest trochę lepiej. Przepraszam, dziewczyny. No dobra, próbuję. No dziwna taka. A to złoto jest bez smaku. A ser jakiś taki śmierdzący? Też lepiej go wywalę. No skórka wydaje się fajna. Mmm. W takim razie zjem wszystkie skórki. Złożę je razem i zrobię coś pysznego. Doskonałe. A reszta idzie do kosza. No co tak patrzycie? Bierzcie się za swoje pizze. No okej. To moja ulubiona pepperoni. Jaki ciągnący ser. To jest naprawdę dobre. Nie będę jadła brzegów. Wolę zjeść więcej nadzienia. Uwielbiam pizzę. Ten ser jest rewelacyjny. Złożę wszystkie kawałki jak kanapkę. Brzegi wyrzucę. Eni, mogłaś po prostu zapytać. Dobra, moja czteropoziomowa pizza czeka. No jakoś daję radę to jeść. I po wszystkim. Twoja kolej, Chris. Jak niby mam zjeść tą cegłę?
No.
Częstujcie się, dziewczyny. To się nie uda. Potrzebuję kucharza.
Oh my.
Proszę, zajmij się tym.
Let's go!
Już się robi. Mój super grill rozgrzeje ją w mgnieniu oka.
What?
Ojej, ekstra. No, co myślałyście? No i co tak długo? Gotowe. Świetnie. Spróbujmy tego waszego jedzenia dla biedaków. Smacznego. Pokroję ją na kawałki, nie będę tego jadła jak jaskiniowiec.
Fuj, to jest obrzydliwe. Dlaczego się śmiejecie? Przecież to jest ohyda.
No.
Czekajcie, ja chcę być pierwsza. Sam makaron? No dobra, czemu nie? Spróbuję. Jakiś bez smaku. Muszę coś wymyślić. Wiem, ketchup to naprawi. Im więcej keczupu, tym lepiej. Chris, ty tego nie rozumiesz, to najlepsze połączenie. Wezmę większą porcję. O tak, to jest to. Teraz to jest naprawdę dobre. Chcę jeszcze. Co tak patrzysz, Eni? Sprawdź, co masz. No i co to jest? Co o tym myślisz, Nancy? Zgadzam się, jest do bani. Co to przecież danie z restauracji? A ja mam jakiś makaron w kubku? Ja chcę makaron z jadalnym złotem. Co ty robisz, Eni? Nie zasługujesz na takie wykwintne danie. To jest pomysł. Hej, Eni, może ci zapłacę i zamienimy się jedzeniem?
Mhm.
Dobra dziewczynka. Wreszcie jakieś godne mnie danie. Chyba są zadowolone. Okej, póki dziewczyny są rozkojarzone, myślę, że mogę zaopiekować się tą kasą. Nikt nic nie widział. Teraz ja zacznę. Nie, bo ja. Dziewczyny, tym razem zaczynam ja. Co? Co to ma być? Jak można jeść ten plastik? Daj mi to, pokażę ci. Otwierasz opakowanie. Wsypujesz do wrzątku, mieszasz i kawka gotowa. Voila! Kawka? Czy to jest kawka? Wygląda obrzydliwie. Fuj! Smakuje jeszcze gorzej. To nie jest śmieszne, dziewczyny. To ohydna papka. Mam pomysł. Dziewczyny, patrzcie, co tam jest. Jakoś dałam radę to wypić, ohyda. Ja jestem następna. Kawa ze Starbucksa. Ekstra. Jest pyszna. Wyrzucę pokrywkę. Jak dużo bitej śmietany. Rewelka. Co, już się skończyła?
Okay.
No dobra, teraz ty, Eni. Okej. Wow, co za zestaw. Cukier, uwielbiam cukier. Ekstra.
Wow, jaka duża chusteczka. Akurat muszę się wysmarkać. Eni, coś ci zwisa pod nosem. No rzeczywiście, jaki długi smark. O nie! Fu! Co to? A psik! Fu, jakiś proszek. To wygląda jak kawa. Pachnie ładnie. Spróbuję. Wow, jaka świetna kawa. Doskonała. Dlaczego się śmiejecie? A, moje zęby. Dobrze, że mam wodę do płukania. Lepiej? Dziewczyny, otwieramy. Wow, ależ ten burger jest ogromny. Zaraz go zjem. A ja dostałam jakieś byle co. No wreszcie coś, co lubię. Tak, Nancy, możesz się ślinić. Co tam się dzieje? Eni, jesz jak dzikie zwierzę, powinnaś się wstydzić. Daj spokój, przecież to jest takie pyszne. Oj, przepraszam. Zdarza się. Lepiej zjadaj swoją porcję. To nawet nie wygląda jak burger. Z czego w ogóle jest ten kotlet? Wiem. Ketchup i musztarda załatwią sprawę. Teraz przykryję to bułką i można jeść. Wygląda nieźle. Sosy nie takie dania ratowały. Myślę, że zrobiło się tylko paskudniejsze. Twoja kolej. Pamiętam, kelner! Dziękuję. A teraz spadaj. Przecież nie można jeść burgera bez rękawiczek. Chodź do mamusi, kochanie. O tak, to jest prawdziwe jedzenie, a nie jakieś śmieci. Mój żołądek jest zachwycony. Tylko spójrz, jaka ważniaczka. No i po wszystkim wytrę sos z ust i zdejmę rękawiczki. Ech, dziewczyny, nawet mi was szkoda. Mam zacząć? Super! O, pączek ze sklepu! Uwielbiam je! To się nazywa prawdziwy przysmak. Pyszności! Kurczę, muszę zabrać wszystkie okruszki. Dziewczyny, to jest bomba! Co tak patrzycie? No dalej, wasza kolej. No dobra, sprawdźmy, co ja mam. Zwykły pączek. No okej, chociaż nic strasznego. Kelner! Potrzebuję moich sztućców. Dziękuję. Odkroję mały kawałek. Nie chcę się pobrudzić jak świnia.
Ostrożnie. Spróbuję. Wow. To jest naprawdę dobre. Mam gdzieś maniery. Chcę to zjeść natychmiast. Świetnie. Sorry dziewczyny, ale to była bomba. Skoro tak mówisz, Chris. Wow, to złoty pączek. Na pewno jest pyszny. Smakuje o wiele lepiej niż to wszystko, co jadłam do tej pory. Jest niesamowity. Prawdziwa rozkosz. Czy to nasz pierwszy posiłek? Wspaniale! Wow, tort jest ogromny! Z chęcią bym ugryzła kawałek, ledwo się powstrzymuję. Spróbujmy go szybko. Nie spiesz się, Julie. Jeszcze nie spojrzeliśmy na karty. Trzymaj. Alex ma rację, zacznijmy od nich. Wspaniale, mogę polizać tort. A ja go ugryźć. Czyli ja nie mogę robić nic. Kurczę. Dajcie mi chociaż spróbować kremu. To wbrew zasadom, Julie, nie wolno! Pyszności. Nie waż się tego robić więcej, bo nie będę miał co lizać. Super, jest naprawdę pyszny. Chcę więcej. Wow, jak dużo kremu. Można go lizać bez końca. Wystarczy, Alex. Teraz moja kolej. Mila ma rację. Wystarczy ci na dzisiaj. Oj, wysmarowałem sobie nos kremem. Będę miał na później. Nie wiem jak wy, ale ja mam co jeść. Boże, jakie to jest pyszne. Teraz na pewno mnie nie zatrzymacie. Nie mogę na to patrzeć. Trzeba interweniować, zanim zje całe ciasto. Daj nam, proszę. Oczywiście, że nie. Nie chcę się dzielić. Tak? No to masz za swoje, Mila. Puść mnie, Alex. Masz teraz krem na całej twarzy. To nie jest śmieszne. Zaraz też dostaniecie trochę słodyczy. To jest to, czego chcieliście, prawda? Trafiłaś Julie prosto w oko, jakie to zabawne. Ej, co ty sobie wyobrażasz, Mila? To wasza wina. Kontynuujmy, mamy nowe danie. Tym razem ja otworzę.
Come on!
Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to kaktus. Wygląda niesamowicie. Obawiam się, że jest zbyt kłujący. O tak, jak boli!
Nie trzeba było go dotykać gołymi rękami. Dobrze, że mam plaster. Daj, zakleję ci palec. Dobra, dzięki. Co ja bym bez ciebie zrobiła, Alex? Proszę bardzo, tak jest znacznie lepiej. Wyciągnijcie karty. Super! Nie muszę go dotykać. Tylko nie to. Muszę go polizać. A ja muszę ugryźć. Chętnie to zobaczę. Do dzieła, Mila. Lepiej ty. Jestem gotowa ci ustąpić. A ja tobie zaczynaj. Wystarczy, bo zaraz oszaleję. Zagrajcie i uczciwie zdecydujcie, kto zaczyna. To niezły pomysł. Spróbujmy, Julie. Świetnie, wygrałam. Ty zaczynasz. Alex, po co w ogóle to wymyśliłeś? Byśmy sobie poradziły bez ciebie. Jak to boli! Cały język sobie podrapałam. Spójrzcie. To straszne! Po prostu zrobiłam wam kawał, a wy uwierzyliście. To nie jest zabawne, Julie. Polisz to jeszcze raz. Tylko nie to. Chwila, mam pomysł. Trzeba ogolić kaktusa, wtedy będzie niegroźny. Moim zdaniem ten tryb jest za słaby. Spróbujmy włączyć tryb turbo. No to mi się podoba. W ten sposób na pewno poradzę sobie z igłami. Patrzcie, to działa! Mogłabym zostać fryzjerką kaktusów. Wystarczy, wszystkie igły na nas lecą. Zrobione. Co tam mówiłeś? Ups, to było niechcący. Jasne. No polisz w końcu tego kaktusa. Dobra, dobra, nie denerwujcie się tak. Teraz z łatwością wykonam to zadanie. Gotowe. Nieważne, jak bardzo się ociągam, w końcu nadeszła moja kolej. Muszę to zrobić szybko i zapomnieć. Fu, jakie to gorzkie! Nie podoba mi się to. Fajnie to obserwować. Mila, co ty wyprawiasz? Przepraszam, Alex, nie mogłam się powstrzymać. Niech to będzie dla ciebie nauczka. Nadchodzi nasze nowe danie. Ja sprawdzę. To ogromny chupa chups! Rewelacja! Jaki duży! Mam nadzieję, że uda mi się go chociaż polizać. Wymieszajmy odpowiednio karty, żeby było sprawiedliwie. Super! Mogę zjeść lizaka. Kurczę, a ja nawet go nie spróbuję. Hurra, ja mogę go polizać. To nie fair. Przestań się złościć, Mila. To nie pomoże. Wszystko już wiemy. Przepraszam, Alex, ale ja zacznę. Dobra, ustąpię ci.
Auć! Dlaczego rzuciłaś we mnie opakowaniem? Przepraszam, nie zauważyłam. Julie nie może ugryźć lizaka. Co ty robisz? Chyba oszalała. I tak nie dasz rady rozbić tego lizaka. Przekonamy się o tym. Wezmę młotek. Opamiętaj się, Julie, błagam cię. Nie do wiary. Młotek się roztrzaskał. Twój plan zawiódł. Daj mi tego lizaka. Wiem, jak sobie z nim poradzić. Polizać ja bym go tak mogła. No, trochę to potrwa. Już nie wiem, co robić. Może zrobię sobie manicure? Gotowe. Co dalej? Spróbuję się zdrzemnąć. Nie, to nie działa. Alex, długo jeszcze. Przyspieszmy to. Mila, oddaj mi tego lizaka. Proszę. Nie chciałam go zabierać. Chciałam tylko trochę pomóc. Fajny wynalazek. Dzięki temu mogę zjeść lizaka o wiele szybciej. Super. Kurczy się. Niewiele już zostało. Takiego czupa-czupsa dam radę zjeść. Daj mi go. Jest taki mały. Ciesz się, że w ogóle trochę zostało. Dzięki, Alex. Co to jest? Tu jest coś oprócz lizaka. Wiem, to guma. Super. Kurczę, mogłem ją mieć. Julie, lepiej nie nadmuchuj tak wielkich balonów. O nie, balon pękł. Alex, wygląda na to, że miałeś rację. Julie zaplątała się w gumę. Chyba tu śmierdzi czymś zgniłym. Myślę, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Fu, Julie, masz rację. Aż strach sobie wyobrazić, co tam jest. Fu, śmierdząca ryba. A ktoś będzie musiał jej spróbować. Lepiej więc, żebyśmy szybko zaczęli działać. O nie, muszę ją polizać. A ja będę musiał ją ugryźć. A ja nic nie muszę, jestem szczęściarą. Hurra! Aj, moja głowa. Myślę, że nie ma powodów do radości, Mila. Skoro tak się denerwujesz, Alex, to pozwól, że ja zacznę. Fuj, do tej ryby nawet lepiej się nie zbliżać. Nie chcesz jej polizać? To nie przejdzie. Dobra, dobra, gramy według zasad. Nie, zmieniłam zdanie. Lepiej nie będę lizać tej ryby. Dlaczego? Bo się boję. Ale nie jestem tchórzem. Spróbuję jeszcze raz. Alex, puść mnie! Ja tylko pomagam ci wykonać zadanie. Nie prosiłam cię o pomoc. Teraz twoja kolej. I na pewno od tego nie uciekniesz. Dlaczego to zrobiłaś, Julie? To obrzydliwe. Teraz jesteśmy kwita.